Co to jest? Ej, upuść mnie, synek! Synek!
I seek you out, flay you alive.
Cześć, witajcie, z tej strony JDabrowsky i witam was w drugim odcinku Minecraft Terefere. I no cóż, powracamy do naszego pięknego, skromnego domku. Chciałbym wam na samym początku podziękować za tą liczną ilość łapek, za to, że tak miło wam się przyjął ten minecraftowy odcinek. No po prostu miód na moje serce, że Minecraft znowu zagaszcza na moim kanale i że wam się to tak bardzo podoba. W takim razie teraz, skoro widzę, że już nie muszę wymuszać łapek, to nic nie wymuszę. No dobra, no to może tylko 20 tysięcy, dobra? Tak, wiecie, no muszę, taki zwyczaj YouTube'owy, w takim razie ja też się do tego zwyczaju podepnę. Też poproszę o jakieś łapki, bo to tak przystoi mi. Albo w sumie nie przystoi, nie wiem, w sumie nie wiem. No i cóż, moi drodzy, w poprzednim odcinku poprosiłem was o imiona dla naszych kurcząt, ponieważ tutaj pan Maciej Borsuk wraz z Barbarą Borsuk. Gdzie jest pan Maciej Borsuk? Panie Macieju! Ile wy jaj znieśliście? 68 jaj. Jezus Maria. Swoją drogą mam bardzo przykrą informację, otóż będę się niebawem przenosić, cały ten domek będę przenosić. Mniej więcej tutaj zacznę budować moją twierdzę, mój zamek i... Nie wiem, jak ja te wszystkie kury ze sobą wezmę. Prawdopodobnie niektóre z nich się zgubią. Ważne jest to, że przetrwa na pewno Maciej Borsuk. Maciej Borsuk musi dotrzeć tutaj do tego miejsca. Pewnie będę szedł bardzo długo na... Być może zrobię właśnie z tego live'a, jak będę eskortować tą całą rzeszę kurcząt. Albo to może zrobię w trzecim odcinku. Jeszcze się zastanowię, czy przeniesiemy tą całą zgraję kurcząt w trzecim odcinku, czy to zrobię na live'ie, zobaczymy. Ale moi drodzy, w takim razie pora teraz wykorzystać te imiona, które wydaliście. Sobie teraz tylko wejdę w wasze komentarze tutaj. Stanisław Jajkowski. Stasiu, bardzo ładne imię, też tak troszeczkę przypomina naszego smoka Stasia z poprzedniego Terefere. A to ty taki jesteś groźny. Nie, tam nie, no i kurde, zaraz moje własne dzieła cię zabiją, no co ja zrobiłem? Hermenegilda, Andrzej, Oliwia, Agatka, Kuba. 1, 2, 3, 4, 5. Ej, to jest idealne. Nazwę te kurczaczki 1, 2, 3. Jak umrze 2 albo 1, to dalej będę miał 3. Bez kitu. Grzegorczyk, czapka Barbie. Imię dla naszego, uwaga, tutaj kurczaczka. Tylko sobie najpierw zjem kurczaczka, czekajcie. Jak mogłeś? Jak mogłeś nam zabić brata? I teraz go tak jeść na naszych oczach. Przepraszam. Jeden z tutaj synów Macieja Borsuka i Barbary Borsuk, na przykład ty. Tak, ty. Nie odwracaj się, popatrz na mnie. Popatrz, no popatrz na mnie. On będzie się nazywać Czapka Barbie. Dziękuję wam za te imiona. Są naprawdę kreatywne i bardzo fajne. Dziękuję. Dobra, zostawmy te jaja. Patrzcie, ile tych jajek jest. Wiem, co z tego możemy zrobić. Co potrzebujemy na chicken bike?
A, potrzebujemy raw chicken. To da się zrobić. Uwaga! Dobra, kilka tu ściągam. Spokojnie, wśród nich nie ma Macieja Borsuka. Jeszcze jeden. Ty, jak się pochowali. Uciekać! Uciekać! Zwariował! Tak, jak już mamy te wszystkie kurczaczki, te mięska, to w takim razie zróbmy sobie kolejnego bajka. Do tego będziemy potrzebować przede wszystkim siodło. I musimy to sobie obtoczyć tym. I okej, i teraz możemy sobie spawnować kurczaczka, na który będziemy mogli się poruszyć. Jaki piękny. O Jezu, o. Jejku, i na nim nawet nie upadamy, patrzcie. Widziałem orła cień. Jejku, nazwę ci orzeł. Ojejku, orzeł! Do góry. Orła schowajmy tutaj do zagrody. I teraz pewnie zapytacie się, Janek, gdzie jest Heffalump i ten niemęski kucyk. Otóż, moi drodzy, nie wiem, jak to się stało, ale prawdopodobnie Heffalump ma datę ważności jakąś i on w pewnym momencie wybuchł. Dokładnie tak, wybuchł i zabił kucyka, który był przy nim. Chciałbym wam jeszcze pokazać kilka modów, które są w tej paczce, a nie pokazałem wam w poprzednim odcinku. Przede wszystkim mamy tutaj jeszcze zbroje. Tutaj mamy na przykład zbroję z drugiej wojny światowej, ale możemy mieć także zbroje takie nowoczesne. Już wam pokazuję, jak one wyglądają. To są mniej więcej takie zbroje jak tutaj, czyli taka maska gazowa i tak dalej. Tylko do tego potrzebujemy to pudełko, Modern Warfare Armor Box. Czy jakoś tak, to po niemiecku mi znowu nawalili czy czegoś. A do tego fiberglass potrzebujemy. A to już nie jest takie łatwe do zrobienia. Ale to prawdopodobnie zrobimy na live'ie i w kolejnym odcinku będzie to wszystko tutaj, więc będziemy mogli sobie zrobić tą zbroję, ale póki co musimy się zadowolić tymi mundurami z drugiej wojny światowej. Niestety tu nie ma polskich żołnierzy. Ale mamy niemieckich, niemieckich nie będziemy tworzyć. Jest rosyjski. Zdrawstwujcie. Japońskie mogą się ciekawie wyglądać, dlatego zróbmy sobie teraz japońską zbroję. To znaczy japońską zbroję, japoński mundur. Gdzie ja tutaj mam zielony barwnik? W ogóle z czego robi się zielony barwnik? Z kaktusów. Czyli muszę posadzić kaktusy. Proszę bardzo, proszę mi stąd uciekać. Odkąd mam broń palną, to już teraz żaden potwór nie jest mi straszny. I ile potrzebujemy tej wełny, żeby sobie zrobić chociaż kask? Japoński, 5 wełny. No dobra, 5 No kto tu się znowu przyszedł? Ty tutaj, gałgańcu! Swoją drogą dzisiaj będę chciał zrobić jeszcze Panzerfausta z... Tutaj już wam pokazuję, to jest rosyjski taki... To jest tutaj mamy rosyjską wyrzutnię rakiet. A! Jeszcze tego wam nie pokazałem. Patrzcie, Jezus, prawie mi wyleciało z głowy. W takim razie patrzcie. Tutaj generalnie jest taki mod jak Flans mod, który dodaje nam właśnie różne bronie oraz pojazdy.
I z tych pojazdów chciałbym zrobić w najbliższym czasie ten Willy Jeep. I będę chciał jeszcze dzisiaj zrobić och, albo tą bazukę. No, tą bazukę dzisiaj sobie zrobimy, tylko do tego potrzebuję gunpowdera. Dziś prawdziwych creeperów już nie ma. Kurde, jak tak dalej pójdzie, to zaraz tutaj będzie musical Minecraft, a nie Minecraft Let's Play. Skoro mamy jeszcze chwilę wolnego, bo polujemy właśnie na creepery, to chciałbym was pochwalić, ponieważ na mojej grupie Pełzacze Zarodnikowe ja się poprosiłem was, żebyście podsyłali fanarty, jakie stworzyliście a propos tej właśnie serii i podesłaliście dużo przepięknych fanartów związanych ze mną, z Maciejem Borsukiem oraz jego rodziną oraz z Kucykiem między innymi. Teraz tutaj pokażę kilka z nich, bo warto o was wspomnieć, albo nawet czekajcie, ja sobie tu zatrzymam, albo pójdę na początku do domku. I jak już jesteśmy bezpieczni, to w takim razie teraz wam coś pokażę. I patrzcie, jakie świetne fanarty tutaj JDabrowsky się postarała. Bardzo dużo fanartów wysłaliście, takie piękne właśnie tutaj jak ja przytulam Macieja Borsuka, takie słodkie, że o Jezu. JDabrowsky na kucyku, oczywiście męskim kucyku, żeby tu nie było. To jest Maciej Borsuk, który spada mi prosto w ramiona, jeszcze ta jego super czapeczka. No zresztą widzę, że wam Maciej Borsuk bardzo przypasował i że wam się spodobał generalnie Maciej Borsuk. To jest pan Maciej Borsuk. Maciej Borsuk się przebrał za Creepera. Widzicie, bo on wiedział, że poszukuje Creepera. Jest i Barbara Borsuk z pandą. A ty Maciej Borsuk dowcipnisiu, ty. On to mnie zawsze rozbawia do łez. <laughs> Tak, śmieszek rąbany jeden. Pozabijam mu całą rodzinę, to zobacz. <laughs> Nie, te. Dobra, zabierzmy sobie ten barwnik kaktusowy, zabierzmy sobie jeszcze wełnę. Gdzie jest wełna? Co, ja wełny nie mam? Janek, jakżeś się przygotował do tego odcinka? Jonek! No co ty, wełny nie ma? To teraz wam pokazałem tutaj brak przygotowania do odcinka, totalna klapa, Janek. Teraz udowodnij nam, że zasługujesz na suba, bo naprawdę będzie słabo. Wiem, jak wam udowodnić, wiem, co wam się podoba. Uwaga! Teraz! Na was zawsze to działa. Jak marudzicie mi na streamie i piszecie: jejku, ale nudny stream, to wtedy wam to odpalam i od razu: jocie, ale balanga, ale świetnie, zaraz mama wejdzie do pokoju i powie: Kaśka, uspokój się, jest noc, a ty tańczysz przed monitorem. I zrobimy sobie tutaj teraz bang, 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 obieraczkę do owiec. Wyruszmy w tamtym kierunku i tam może znajdziemy jakieś owce. Jakiś creeper by się też przydał. Jest, owieczki, pięknie, biorę ci owce, przepraszam. Jejku, jak ty łyso wyglądasz, masakra. Bęk, bęk, to teraz są owce JP. Dziękuję serdecznie. Ile mamy już wełny? 7 wełny. Malutkie owieczki przekrojone na krzyż. No ja wam mówię, zaraz to naprawdę będzie jakiś musical. Ja, biedne kurczątko zabłądziło, co się stało?
Czego Maciej Borsuk nie widzi, tego mu nie żal. Jest creeper! Jejku, nie wybuchaj, nie wybuchaj, proszę cię. Jest! Ile gunpowdera? Gdzie jest ten gunpowder? Tylko jeden gunpowder, ale ten creeper to był... Jejku, Sknerus Creeper, naprawdę, z jednego gunpowdera to ja sobie co najwyżej chusteczki zrobię. Nawet nie chusteczki, na waciki mi starczy tylko. Co to jest? To są płaszczki! Jakie duże, jakie niesamowite, idę tam do nich. Panie płaszczki, czy płaszczki atakują? Płynie do mnie chyba? Nie, nie atakują. Są miłe. Przytulę. No, owieczek za dużo nie było, ale to na jakiś tam kask się przyda. No, jakiś tam hełm na pewno zrobimy i tylko hełm nam się chyba uda w tym odcinku zrobić. O Jezu Maria! Co się z moim domem stało? Panie! Odpiłowali go, Maciej Borsuk, to twoja pewnie sprawka. Co żeś narobił, no? Gdzie on jest? I teraz się schował. Macieju Borsuku, no! Już jest, to był po prostu jakiś bug. Teraz zróbmy sobie tutaj wdzianko. Musimy na początku pokolorować naszą wełnę. 7 wełny. Za 7 wełny co zrobimy? Kask. Na pewno chcę kask. I tyle. <laughs> I tyle co zrobimy. Zobaczmy. Zdrastwujcie! A nie, teraz wyglądamy jak Japońce. Kisiel to by się cieszył, Kisiel to chciałby taką zbroję, bo przecież japońskie to Honda, japońskie to też moja piękna Toyotka, którą będę miał już niebawem wam się pochwalę nią. Jak mi ktoś powie, a ty Jasiu nie jesteś prawdziwym mężczyzną, bo na przykład nosisz takie bluzy. Ja nie jestem mężczyzną? A ile ma? Popatrz, popatrz ile mam jaj. To się nazywa chłopak z jajami. Co prawda nie swoimi, ale są jaja, więc nie ma co się tutaj kłócić i dyskutować. Swoją drogą, jak te kury cały czas mi tutaj krzyczą, naprawdę, ja spać nie mogę w tym Minecrafcie, bo co się położę, to od razu one zaczynają tutaj gadkę. Jak w ptasie radio, uwaga, Słuchajcie, pogłośnie wam. No Grażynka, ja ostatnio byłam na wyprzedaży na targu i nie uwierzysz, jakie jaja tam są, naprawdę. Jejku, cóż za śmieszny kanał, cóż za śmieszne filmiki u mnie są. Ja powinienem do każdego filmu dopisać frazę śmieszne filmiki. Dzisiaj będziemy mieli troszeczkę zbierania, troszeczkę biegania za tymi creeperami odcinek. No ale niestety takie jest życie. Co tam jest? A, trzcina cukrowa, już myślałem, że creeper. Życie to nie bajka, nie łapię, nie, czekaj, jeszcze raz. Bo życie to nie bajka, nie drapię cię po jajkach, a jak już cię podrapię, to cię za nie mocno złapię.
Tak jak ja. Macieja Borsuka złapałem za jaja. I to nie jedno. O, ale tam... Patrzcie, creeper! Dwa creeper drugi! Okej. Żebyśmy tylko go nie zabili. To znaczy, żeby tylko nie wybuchł, bo stracimy gunpowder i podnosimy. Ile miałeś gunpowder? Zero! No gościu, no nie gadaj, że nie miałeś sobie gunpowdera, no gościu, creeper. A ten co ma za czapkę? Co ty? No, 3 gunpowdera, no słabo. Z jednego w ogóle nic nie wypadło. To jest totalna sknera, ale dobra, powoli te creepery się mi tutaj respią, to mnie bardzo cieszy. A nie tylko szkielety, szkielety, szkielety. Jezus Maria, ileż można szkieletów? O, chyba tutaj znalazłem przy okazji jeszcze cave'ika. Ale czad. Halo? Czekajcie, teraz zrobię taki halo i dodam echo. Halo! Genialnie. No, tutaj mamy cave'ika, w takim razie sobie go zapiszemy i na live tu przyjdziemy. To tu do mnie. To ty tam, cwaniaku, gdzie z tym łukiem, panato? Zainwestuj w technologię, a nie z łukiem jak jakiś Aztek we mnie strzelasz. Tak przy okazji jak teraz tutaj, no o ty pajączaku! Jak tutaj teraz właśnie nagrywam ten odcinek, teraz właśnie wymyśliłem taki kawał. Wiecie co lubi... Ja, czekajcie jeszcze raz. Wiecie co lubią na śniadanie Niemcy? Ja! Dobra, jako że wiem, że to was nie rozśmieszyło i się nie śmiejecie, to dodam sobie sztuczny śmiech, żeby się lepiej poczuć. Dobra. Widzicie, tak czasami muszą biedni youtuberzy. Ja tutaj opowiadam kawał, was to nie śmieszy, to ja muszę sobie jakoś tutaj zrobić, tak odbić jakimś nawet sztucznym śmiechem. Nie? O, dwa gunpowdery, taki creeper to cud. Takiego creepera kocham. Jeszcze tutaj mamy jednego creepersa. O, jo, uważaj, uważaj, nie wybuchaj tylko gościu, bo zrobisz mi tu bombową imprezę. Dobra, dzięki. Jak ją kocham, tylko moje serce wie. A do Panzerfausta potrzebujemy desek. Gdzie są firanki? <laughs> Dobra. Jedną deskę potrzebujemy na bazukę. No to lecimy szybko po tą deskę. Akurat mam siekierkę. I widzicie, w poprzednim odcinku zasadziłem to drzewo i teraz wyrosło. I dzięki temu teraz zetnę i będę miał właśnie na bazukę. Polecam dbać o środowisko. Uwaga, znowu zrobimy ocieplanie mojego wizerunku. Kocham przyrodę. Mamy bazukę i jeszcze sobie mamy dwa pociski do bazuki, dobra. Ojejku. Bazuka jest już nabita, dlatego może odejdę od mojego mieszkania, bo zaraz boję się, że wysadzę albo mieszkanie, albo wysadzę tutaj zagrodę Macieja Borsuka. Gdzie tu jest jakieś stworzenie? Jakiś kucyk, czy... To znaczy nie, przepraszam. Nie, kucyki nie. To był naprawdę przypadek. <laughs> Co? To ty na mnie idealne!
A ty nie umarłeś? Co ty gadasz? Albo jesteś wytrzymały, albo... Nie no, taki wytrzymały jest kozak. Dobra, naładujmy jeszcze raz bazukę. Jak to genialnie ładuje, Jezus Maria. Aż korci, by wysadzić domek Thorka. Swoją drogą, moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda życie na Terefere z innej perspektywy niż moje, na przykład Storka, to tutaj macie link do playlisty, adnotację tu o. I sobie w niej wchodzicie, jeżeli ktoś jest teraz na komórce, no to w opisie ma ten link. Wchodzicie i tam będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda z innych perspektyw. I no, tu jest creeperek. Przybliżamy. I hopa, jak wybuch. Jaki to w ogóle krater zostawia. Ale fajna bazuka, nie powiem, nie powiem. Do twarzy mi w niej. Ale nie, no panie, bez przesady, no ta czapka mi brwi zasłania. Proszę bardzo, cóż za piękne brwi. Takie brwi to jest dar od Boga. Czasami tak sobie mówię, żeby mi nie było przykro. Bo tak jest, prawda? Prawda? Napiszcie, że tak jest, proszę. Dobra, załóżmy sobie mimo wszystko tą czapkę, żebyście się ze mnie nie śmiali, że o ho, ho, twój skin ma także duże brwi, o, śmieszne. Tu sobie powieśmy bazukę. <laughs> Jak ona pięknie wygląda, jak to świetnie wygląda. I tutaj wiem, jejku, to jest mój cel życiowy na Terefere. W tym domku sobie zrobię taką piękną wystawę wszystkich broni, jakie są na tym serwerze możliwe. Co jeszcze mogę z jajek zrobić? Możemy ciasto zrobić, możemy tego króliczka zrobić, ale ciasto. I golden egg. Maciej Borsuk, patrz na to! O, <laughs> melonik założył, witam panie Macieju Borsuku. Patrz na to, złote jajko. Czy ja go mogę wysiedzieć? I co to robi? Może muszę to wysiedzieć. To kurde, to się kręci! Maciej Borsuk, patrz co wyhodowałem! Nawet ty takich dzieci nie zrobisz. Nie! Nie, no nie, no co ja zrobiłem? Przepraszam, Macieju Borsuku, mam nadzieję, że nikt tu nie umrze. O, w duszy, to mi podnosi płot. No nie, wszystkie uciekną. Masakra, no Boże, apokalipsa, co ja żem zrobił? Nie chciałem czegoś takiego. Oj, ups. Kim ty jesteś? Ty jesteś moim synem? Co to jest? Ej, upuść mnie, synek! Synek! Popuść, czy to ty? Nazwę cię Popek. Synek, chodź tu, chodź, jestem twoim tatą, tak, ja cię wyhodowałem. Co prawda nie <laughs> wyglądasz tak jak ja, bo jestem żółwiem, ale twoja mama była człowiekiem, chodź tu! Synek! Synek! Zaraz mi tu umrzesz. Co to jest? Czekajcie, Boże. Wszystkie kury mi uciekły, masakra, tylko pan Maciej Borsuk się... Zawołaj swoje dzieci! Proszę, Maciej Borsuk, szybko wołaj wszystkie. Patyki?
Płoty grub. Dobra, nie, mój syn nie może mieć na imię Popek. Jakoś inaczej musi mieć na imię. Ale to wy je wymyślicie imię. Nazwijcie mojego synka. No i wszystkie poszły. Dobra, muszę je wszystkie przywołać. Chodźcie tu, dzieciaczki, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tatuś was woła, chodźcie. No gdzie wy na drzewo wchodzicie? Sobie krzywdę zrobicie, wy głuptaki jesteście. Maciej Borsuk. Widać, że twoja Maciej Borsuk, ty jesteś Żydem? Nie, że jestem antysemitą, ale teraz dopiero pierwszy raz się dowiedziałem. Wyobrażacie sobie, macie przyjaciela albo macie dziecko i nagle się okazuje, że on jest Żydem. To wiesz, nic nie jest złego, ale to jest takie wow. Zejdź stamtąd! Krzywdę sobie zrobisz, gościu! No Jezus Maria, dzieci to sam problem. Gdzie jest matka? Tu jesteś, gdzie ty się szlajesz? Chodź, ty nawet nie wiesz, jak tu jest niebezpiecznie, chodź. Chodź za tatuś, chodź, chodź, chodź. Synek, chodź. Jezus Maria, puść tatę! Powiedziałem, puść tatę! Dobra, tu cię zamykam. I stąd nie wychodzisz, synek, póki nie dorośniesz. Póki nie zrozumiesz, że w nocy tam się czai dużo... No czemu ty mnie nie słuchasz, no? No chodź tu! No co ty mi tu pochodnie niż... Ty mały szkrabie, jak ja cię tu zaraz ustawię do pionu, jak cię zaraz creepery przedmuchają, to się skończy Dzień Dziecka. Chodź za mną. Dam ci japu. Dam ci chlebka, tak? O, wow. Idzie za tatusie, chodź za tatusie, chodź. No pochodnie mi tu przewraca, no że mu się w głowie coś przestawiło. A będziesz chciał iPhone'a 6, to ci powiem... Pff, dam ci brązowego iPhone'a. Puść tatę! To dla twojego dobra tutaj będziesz miał kołyskę. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. I jeszcze mam do was kilka spraw. Będę was na pewno prosił, żebyście mi napisali, jak nazwać mojego syna niesfornego. Będę was także prosił o to, żebyście napisali, czy chcecie właśnie taką rekrutację do ekipy Terefere, żeby tutaj dołączyli do nas jacyś mniejsi youtuberzy. I już niebawem w kolejnym odcinku dowiecie się, jak się potoczy moja historia z tym niesfornym dzieciaczkiem. Dziękuję za oglądanie. Jan Dąbrowski.